Siemanko, jest sobota, godzina piętnasta, a to oznacza, że zaczynamy Punkt Live. W tym odcinku powiemy wam jak zawsze o trzech ważnych rzeczach. Pierwszą z nich będzie rozprawienie się z mitem, czy motocykliści wszyscy mają małe rozumki, czy w nowych samochodach elektrycznych będą montowane stoliki kawowe oraz czy lepiej zapłacić tysiąc siedemset czy półtora miliona. Zostaw suba, lajka, dzwoneczek, a ja przechodzę do odcinka. Motocykliści mają małe rozumki. Tak mi powiedział kolega, który przeczytał to w artykule. Ja poprosiłem, żeby ten artykuł mi wysłał. I mówię, nie, no niemożliwe, żeby jakiś poważny portal w ten sposób pisał o wszystkich motocyklistach, no bo przecież chyba, że w jakiś sposób jest w stanie to uargumentować. No i patrzę tytuł. I teraz go przeczytam wam, żeby nie pomylić się, bo to dość ważne. O ile nie słyszę pod oknami ciągłego ryku motocyklowych silników, to nawet mnie wyczyny motocyklistów bawią. To takie pocieszne stworki z małymi rozumkami. O, to jest poziom dziennikarstwa. Dwóch motocyklistów przekraczających prędkość. Co prawda strasznie przekraczających prędkość, ale pokazał ten dziennikarz. Wyobraźcie sobie, że on ten artykuł napisał, ktoś ten artykuł przeczytał i potem zgodnie postanowili, że to się nadaje, żeby opublikować.
Ooh, what does this button do? Please, please, do not push the button. You have no idea what it...
W Polsce ile mamy motocykli? Milion osiemset? W zeszłym roku wypadków motocyklowych było sześćset czterdzieści parę. Samochodów mamy dwadzieścia sześć milionów. Mam ponad siedemset siedemdziesiąt samochodów na każde tysiąc mieszkańców. Większość wypadków powodowanych przez motocyklistów to są wypadki wynikające z, oczywiście z nadmiernej prędkości. Ja to rozumiem, bo to jest jakiś argument. Ale w tych sześciuset czterdziestu iluś tam wypadkach dwadzieścia pięć procent wygenerowały osoby, które jeżdżą na motocyklach o pojemności do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. To oznacza, że to zrobiły osoby, które nawet nie mają prawa jazdy. To oznacza, że to nie jest tak, że wszyscy motocykliści po prostu są źli i jeżdżą jak wariaci. Taki popis ekwilibrystyki słownej, który tutaj dał dziennikarz, erudycji, znajomości tematu, oto powinien być gdzieś zapisany, odłożony na półkę, by jak nasze dzieci zapytają nas, wnuki zapytają nas kiedyś, dziadku, a czemu dziennikarstwo umarło? No to temu właśnie, bo niepoważni byli dziennikarze i pozwalali sobie na takie wybiegi.
A czy uważa pani, że dzięki takim kongresom uda się wywalczyć to, że kobiety będą miały takie same prawa jak ludzie?
Generalizowanie, to o tym mówię. Ja oczywiście rozumiem. Ten tytuł to jest trigger.
Trigger, żeby ktoś przyszedł i powiedział: nieprawda, motocykliści są super, a ty jesteś nie super. I napisał to w komentarzu jeszcze. A wtedy przyjdą trolle i zobaczą, że jest tam jakiś striggerowany gość, więc zaczną go triggerować.
You've been trolled, you've been trolled.
I tak się będą robiły odsłony i popularność. I tak pan Grzegorz, autor artykułu, stanie się sławnym publikatorem Spidersweb. Nie, brawo. Znaczy nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby to napisał Zenek w swoim pamiętniku i tyle. Napisał to gość w poczytnym portalu, który pisze o sobie, że jest dziennikarzem motoryzacyjnym, który kocha jednoślady i testuje wszystko, co ma dwa albo trzy koła. Ja kiedyś znałem Grzegorza. Z buzi mu śmierdziało. I w nosie dubał. I gile jadł. Może to wszyscy Grzegorze tak mają. Nie wiem, trzeba się zapytać pana Grzegorza. Nie pozdrawiam, a was zachęcam po prostu do tego, jeżeli jeździcie na dwóch kołach, żeby jeździć bezpiecznie, a kierowców samochodów osobowych do tego, żeby zerkać w lusterka, bo motocykle są wszędzie. Lewa w górze. Zamiast konsoli środkowej stolik kawowy.
Nie.
A zamiast tego, co jest nad konsolą, stół z jadalni.
Tak.
Słuchajcie, jak jakaś marka długo nie ma premiery nowej, to albo o niej zapominamy, albo jak jest ważna z punktu widzenia motoryzacji, to wyczekujemy tej premiery. I jest taka marka, która dwanaście lat nie pokazała nowego modelu, a dwadzieścia lat nie pokazała żadnego prototypu. Oto Lancia Pura. Pura od tego radykalnego i czystego, wspaniałego designu, którego doświadczycie we wnętrzu tego samochodu, a H P E, bo to jest Pura H P E, H P E jest od, skrótem od High Performance Electric, czyli bardzo szybki elektryk. Wszystkie elektryki bywają szybkie? No nie do końca, bo w jednym z odcinków pokazywałem wam, że są takie elektryki, które są strasznie wolne. Możecie do tego odcinka wrócić. Yy...
Cebula.
Na link do tego odcinka macie w lewym górnym rogu. To jest prawdopodobnie któryś z tych dwóch. Lancia Pura H P E. Dlaczego ona jest wyjątkowa? Ano dlatego, że zużywa dziesięć kilowatogodzin na sto kilometrów, dlatego, że ładuje się w dziesięć minut i prawdopodobnie będzie miała siedemset kilometrów zasięgu, czyli strasznie dużo. To jest oczywiście prototyp kompaktowego samochodu elektrycznego. Ja nawiązania w tym samochodzie widzę do Stratosa, do Aurelii i doceniam bardzo, bo to, jak to auto wygląda z zewnątrz, to jest naprawdę niesamowite i szapoba dla projektanta, ale co to się stanęło we wnętrzu tego auta, ja się pytam. Oni robili to auto z firmą włoską, Cassini. To jest firma, która zajmuje się projektowaniem ekskluzywnych, luksusowych włoskich mebli.
I teraz wnętrze auta miało przywoływać look and feel włoskiego domu, tapicerowanych mebli, wielofunkcyjnych stolików, wyjątkowych wnętrz. No ale jak ja patrzę na to wnętrze, no to no nie wiem, co to jest za talerz. Chyba że jeżeli partnerstwo z McDonaldem gdzieś jest na, yy, na rzeczy, albo jakieś włoskie partnerstwo z Pizzą Giuseppe, no to rzeczywiście, to rozumiem, to, to jestem na tak. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba prototyp i z zewnątrz, i wewnątrz, a ja idę do kolejnego tematu. Prowadzisz biznes związany z motoryzacją, myjnię, punkt detailingowy, a może stację kontroli pojazdów? No to Punkta ma dla ciebie sposób, by wyróżnić się wśród innych biznesów, a przy okazji zarobić. Jak? W opisie tego odcinka masz link. Jeżeli wejdziesz w niego i zostawisz do siebie kontakt, to każdy z twoich klientów może dostać sto złotych zniżki na i tak niedrogie O C, a ty za każde polecenie otrzymujesz pięćdziesiąt złotych. A właśnie ostatni temat dostaliśmy też od Punkty, o której słyszeliście przed chwilą. Otóż, o co chodzi? O to, jak zapłacić tysiąc siedemset zamiast półtora miliona. Tak konkretnie to chodzi o to, że jeździcie bez O C. Pewnie nie wszyscy, ale może niektórzy z was. I oto jeżdżenie bez O C, bez myślenia o konsekwencjach, tutaj się głównie rozchodzi. Otóż osiemnaście spraw regresowych prowadzi U F G w tej chwili w stosunku do sprawców zdarzeń drogowych. Średnio dwadzieścia tysięcy wisi teraz dla U F G taki sprawca, a rocznie kwota zrobiła się niemała, bo to jest sto baniek, sto grubych baniek. I teraz możecie sobie pomyśleć, no dobra, ale ja nie zapłaciłem O C, ale ja prawie tym autem nie jeżdżę, dwa razy tylko pojechałem do Żabki, a jak wiadomo, Żabka co sto metrów jest, więc to jakby niedługa podróż była, blisko było. A to nie do końca tak jest, bo czasem wystarczy troszeczkę cofnąć. I otóż, kto cofał, co zepsuł i dlaczego jednak warto to O C zapłacić? Polska Izba Ubezpieczeń opublikowała raport, w którym jest przykład, a że przykłady trafiają do Was najbardziej, to przykładem się posłużę. Pan kierowca ciężarówki, to jest ciężka robota, może zmęczony, może troszkę rozkojarzony, może go tam cisnęli, żeby gdzieś był już za dziesięć minut, a on jeszcze na załadunek nie dojechał. Różnie mogło być. Cofał troszeczkę. I tak cofał, że trafił i zepsuł wirnik, płozę, coś tam jeszcze, w śmigłowcu. I teraz śmigłowiec oczywiście dostał zakaz lotów.
Trzeba było dać śmigłowiec zastępczy i trzeba było zapłacić rachunek za tą imprezę, który wyniósł ponad półtora miliona złotych. No i dzięki wielkie, że po prostu zapłacił te ubezpieczenie za tysiąc siedemset O C, bo inaczej półtorej bańki z własnej kieszeni to nie jest takie hop siup, żeby wyjąć. Znaczy on zapłacił tysiąc siedemset. Mógł zapłacić tysiąc sześćset, jakby skorzystał z mojego linka, który jest w opisie tego odcinka. Nie skorzystał, więc nie zaoszczędził bardziej. A jak wy chcecie zaoszczędzić coś więcej niż pieniądze, na przykład czas, żeby nie wpisywać w YouTubie punkta o motoryzacji ludzkim głosem, to możecie już teraz kliknąć suba, lajka i dzwoneczek, a dzięki temu dostaniecie powiadomienie o kolejnym odcinku, który na tym kanale będzie już w sobotę o godzinie piętnastej. Ze śmigłem. Do zobaczenia.